Pierwszy raz będę dzisiaj robił wałki. No ciężkie warunki, ciężkie warunki. No, siemka, siemka, kochani, witam Was serdeczniutko, milutko, cieplutko z nad kanału Bydgoskiego. Tak, tak, kochani, dzisiaj podjechałem na kanał Bydgoski, ponieważ dawno tutaj nie byłem, a jak pamiętam o tym czasie ładnie połapałem rok temu i linki, i leszcze, i także dzisiaj bym chciał spróbować, tylko że w zeszłym roku połapałem to na metodę spławikową, a dzisiaj oczywiście metoda fiderowa i pierwszy raz będę dzisiaj rzucał szklanką, będę dzisiaj robił wałki. Oczywiście zaprosiłem też Grzegorza, nie wiem, czy Grzegorz przyjedzie, ale jak przyjedzie, to będzie miło, jeżeli nie, no to połapię samodzielnie. Dobrze, kochani, no ja już taki króciutki wstęp, nie marnuję czasu, bo szkoda czasu, ładnie tutaj woda, widzę, że jest czysta, nie płynie ten cały szyf śluzowy, nie, na razie jeszcze chyba śpi, więc do dzieła, kochani. Nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka. Dzisiaj, kochani, jak przygotowałem do wstępnego nęcenia do wałków mocny kij, karpiówkę 3LB 3,60. No niestety trzeba takie dawać, żebym nie musiał szczytówek za dużo kupować, bo na haczyk pani Agnieszka <laughs> na mnie fortunę zbije. I zobaczymy, co będzie.
Ok. No, tak jakby <clears throat> sprzęt już mam rozłożony. Pozwolicie, że zaniosę to do samochodu niepotrzebne rzeczy, ponieważ niestety tu występują mrówki. One są w naturalnym środowisku, ja tutaj jestem tylko gościem. I mogą czasami mi powchodzić do tych moich toreb, a ja mogę niechcąco zawieźć je do domu. No, ale krzyk żony bezcenny. Zajmiemy się teraz przygotowaniem zanęty. Oczywiście, jak zawsze, bardzo, bardzo prosto. Żadnych udoskonaleń. Skończyłem z tym, bo niestety ostatnie doświadczenia nauczyły mnie, że nie ma co eksperymentować. Najlepsze, proste środki. Dlatego więc zacznę od zanęty. Dlatego gdzieś dzisiaj, kochani, przygotowałem Wonder Blacka Big Breme. Jak będzie za mało, dorzucę Sensasa Breme and Skimmers. Chociaż nie chciałbym mieszać, to jest leszczowe, to jest leszczowe, ale jak zabraknie, zobaczymy. Oczywiście tu mam ziemię torfową, no i oczywiście glina rzeczna. No i to na dzisiejsze łowienie zanęt. A z robactwa dendrobenkę posiekam. Na haczyk będę zakładał rubisa. Pinka kolorowa może na haczyk, ale w szczególności pójdzie do zanęty. No i białe robaki. Posiadam również i kukurydzę. Też dam. Prywatne łowienie można dać. Nieraz i na zawodach dają. Nie ma co się szczypać. Z racji tego, że dzisiaj będę robił wałki, to trochę dzisiaj więcej tej zanęty użyję, bo litr. Litr Wonderblacka Big Breme to do tej kuwetki. A dzisiaj będę oczywiście przesiewał. A do drugiej kuwetki damy również pół litra ziemi torfowej.
I pół litra gliny. Łącznie wyjdzie też litr. Ok. Dobrze, w tej kuwetce mam zanętę, tu mam glinę z ziemią. Tutaj namoczę. Dzisiaj by przesieję, namoczę i przesieję, a tutaj zmieszam i przesieję. I później zobaczymy, czy będę namaczał dalej, czy nie. Zależy od konsystencji. Oczywiście będę robił proporcję 1 do 1. Ok, dobrze. Jak to się mówi? Niech zanęta wpija tą wodę, tak zwana, dochodzi do siebie. A teraz wstępnie na sucho zmieszamy glinę z ziemią i przesiejemy, żeby się połączyły, żeby się ta glina z ziemią dobrze połączyła. Dobrze, wstępnie zmieszałem, teraz przełożę do mniejszego. Dobrze. I przetrzemy 3 mm sicie. Ok. Jest. I to mniej więcej tak to wygląda. Taki marmurek powstał. Dobrze. Dobrze, kochani, w tym czasie jak... Aha. Dobra. W tym czasie jak do kukurydzę robaki dorzucimy później. Teraz jak dochodzi ta zanęta, to musimy wygruntować. Oczywiście na zawodach nie wolno gruntować koszyczkiem, ale że łowimy prywatnie, to będę gruntował koszyczkiem dzisiaj. Tak, 3,28, tak delikatnie idzie na to. Gdzie dziadostwo?
3,91. No spada, spada. 3,66. Widzisz? I tam mam dziureczkę chyba. A tam było 3,91. Czyli na tamtym będę łowił.
I ludzi jak coś koło niego przegina.
Tak?
Tak. Ja mówię, że
<laughs> Dno jest ładne. 4,03. Dno jest ładne. Dobrze, kochani, no to ja już wygruntowałem. Grzesiu przyjechał, to jak tam widzicie, to od razu będzie mi się lepiej łapało. Przede wszystkim więcej ryb na łapie. Dobra, teraz idę odmierzyć odległość, ponieważ będę dzisiaj szklanką rzucał, a muszę wiedzieć, jaka to jest odległość. Kochani, się nie śmiejcie dzisiaj ze mną, bo dzisiaj pierwszy raz będę szklanką rzucał. Dobrze, kochani, wygruntowałem, odległość wymierzyłem, później się Grzesiu z wami przywita. Ok. Nie będę teraz tej zanęty przecierał, tylko dorzucę do gliny. Zmieszam. Można by było ją lekko, jakby to powiedzieć, domoczyć, ale teraz właśnie przesieję, żeby dobrze połączyć zanętę z gliną i ziemią. I wtedy dodamy robaki, dodamy kukurydzę, bo też ona jest mokra. I zobaczymy, czy będziemy domaczać. A tak z ciekawości powiem wam, że za tydzień, czy za tydzień, no nie, no za parę dni, czyli w niedzielę mamy kołowe zawody i jakby to powiedzieć, Grzesiu będzie startował na spławik. Kiedyś był mistrzem w spławiku, także sobie przypomnij stare swoje dzieje. Wczoraj od Grzesia dostałem wykład, jak rzucać, kiedy rzucać, jaka konsystencja.
Jaka konsystencja, także kochani, oczywiście już nie będę żadnych eksperymentował z zanętami. Zanęta będzie jednolita, tylko tam się będzie liczyło konsystencja i robaki. No i oczywiście, żeby ryby były, bo jak nie będzie ryb, to może być i najlepsza konsystencja, i najlepsza zanęta, a jak ryb nie ma, to ni hu hu. Coś Grzesiu o tym wie. <laughs> Dobrze. Dorzucimy pierw, kochani, trochę kukurydzy. Oczywiście ją zblendujemy. Prywatne łowienie, można wszystko. Z tym soczkiem, dlatego nie chcę jeszcze domaczać. 80 chyba 3 to ja zaraz zobaczę. Przyjdą? Ach, nie chcę na taką, jak to się mówi, pulpę. A, coś tam jest. Dobrze, rozmieszamy też jeszcze. No, już trochę bardziej się zrobiła wilgotna. Jeszcze, jak to się mówi, dołożymy robaczków ciętych. One też puszczą sok. One też puszczą sok. Od razu. Bez żadnego ale. Dobrze. Okej. Jedni mówią, że płukać, bo gorzka, drudzy mówią, że nie. Czy to nie przeszkadza rybom, czy coś. Zobaczymy dzisiaj. Nie będę płukał. No, dobrze. Nic?
Dobrze. I dodamy jeszcze pineczki. Tam tak, o. Tak, tak, tak. Najwyżej będę później do koszyczka dosypywał. Tak, tak, tak. No dobrze, kochani, zanęta byłaby gotowa. Nie musiałem dowilżać, bo weszło sok z robaków ciętych i z kukurydzy i elegancko ona doszła. Porobimy teraz trzy wałeczki. <laughs> Zanęcimy i będzie, kochani, łowić. Jakie? O, trzy takie wałeczki. Trochę podpatrzyłem, jak tam wygrał na Maxflyu zawody, miał trzecie, gratulacje. A dzisiaj niech się wykaże na wrednej wodzie number 2. Zobaczymy, co dzisiaj tu będzie. A ja już, jak sami widzieliście, czy nie widzieliście, no niestety nie wychodziło mi też szklankowanie, dlatego zrobiłem trzy szklanki. I co? Nic. Zaczynamy łowić. Założyłem haczyk 20, przypon 009, zacznę od małego i łowimy. Dobrze, kochani, żebyście tutaj trochę popatrzyli na nas, jak raczej to dzisiaj to jak nie łowimy, bo ja to tam oprócz paru brań i jednego leszczyka, no Grzesiu ma trochę więcej. Grzesiu ma trochę więcej. Ma chyba z dwa, trzy leszczyki, dwie płoteczki, ale niestety tutaj znowu śluzowy swoje harce wyprawia. Się zersko zaczepiło. No dzisiaj, kochani, to niestety nie jest zbyt dobrze, ale nikt nie mówił, że będzie dobrze. My z Grzegorzem lubimy takie wredne wody. Lubimy po prostu, Grzegorz, lubimy nic nie łapać. O ja, a ja też branie, o Jezu. Ale jak, no? Ty, ale jest.
Linek. O! Widziałeś, Grzegorzowski? Lin mandolin. Mówię, ale mi postukało, kurde. Ale kochani, fajno, bo na wizji. Malutki, bo malutki. Ale linek. O, ma 25? Ma 25. No. Co? Zwijasz? A która jest godzina? 12:36. No. No nic, kochani, będę już powolutku kończył. Grzesiu już pojechał. Zdenerwowało go tutaj, że ten cały ten syf płynie, że nie szło dzisiaj dobrze połowić przez ten syf. Trzeba było więcej uwagi poświęcić na to, żeby żyłka nie oblepiła się tym całym zielskiem. No ciężkie warunki, ciężkie warunki, nic, trzeba, jakby powiedzieć, zacząć trochę nad jeziora jeździć. Dobrze, kochani, ja już się powoli składam, a my zaraz się widzimy na ważeniu tych moich rybek. Dobrze, kochani, a podczas dzisiejszego łowienia męczarni, lawirowania między zielskiem złapałem aż dwie rybki.
No dobrze, kochani, no cóż ja mogę dzisiaj powiedzieć. No ciężko, ciężko, ciężko dzisiaj się łowiło. Z tego względu, że niestety, ale prawie że od samego początku pływał te całe zielsko i więcej trzeba było uważać na, żeby zielsko nie wpłynęło w żyłki, żeby nie było tych fałszywych brań, jak łowienia. No cóż, Grzesiu tam zapał parę leszczyków, parę płotek, jechał na samej zanęcie. Ja niestety jechałem na Wonder Big Breme. Niestety na tą wodę się nie sprawdza. Co prawda zapałem dwie rybki, jedna mi się spięła. Jest to leszczyk i jest to linek, no ale nie jestem usatysfakcjonowany. Wiem, to tutaj piszczy w trawie, nadal szukamy tej zanęty. Dobrze, miło się siedziało z Grzesiem, a teraz, kochani, zważymy <clears throat> ten mój dzisiejszy urobek. Opa. No, jak tu widzicie, jak tam widzieliście, nie ma tego dużego. Dużo, aż dwie rybki, ale zważymy. O, pół kilo leszczyk i linek dają pół kilo. Oczywiście rybki wracają do wody. No dobrze, kochani, no to ja już się dzisiaj z wami pożegnam. Zapraszam was za tydzień na zawody koła 57. Na moment przypomnę sobie spławik. Mam nadzieję, że doświadczenie z feedera z zanętami jakoś to zaowocuje, zaprocentuje. Najważniejsze, że namówiłem Grzesia na zawody. Będzie mi bardzo miło z Grzesiem stanąć w szranki. Dobrze, kochani, <clears throat> na tym kończymy. Piękna pogoda, fajno się siedziało. I do następnego. Hejka!